Na czym polega prawdziwa zaraza? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym. Rozpoczynamy nowy tydzień obowiązków, pracy, nauki, zajęć. Co prawda, każdy tydzień rozpoczyna się niedzielą, ponieważ dla chrześcijan to niedziela jest tym dniem pierwszym, kiedy Chrystus stwarza wszystko na nowe przez swoje zwycięstwo nad śmiercią, przez swoje zmartwychwstanie. I my, moi drodzy, także pragniemy z Panem Jezusem wchodzić w to, co nowe, w to, co dla nas przygotował. Każdy dzień, każda chwila łączy się z nową łaską, ponieważ wczorajszy dzień był zupełnie inny niż dzisiejszy i już nigdy się nie powtórzy. Tak samo ta łaska, która była przed chwilą, ona była na ten moment, teraz będzie zupełnie inna, zupełnie nowa, dlatego korzystajmy z tych darów, które Pan Bóg dla mnie, dla Ciebie, dla nas przygotował. Zapraszam do kolejnego rozważania, zapraszam do trwania w tym dobrym postanowieniu codziennego rozważania Bożego Słowa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za ten dzień, za Twoją opiekę, prowadzenie, za siły, których mi udzielasz. Chociaż czasami jest ciężko iść, jestem zmęczony trudem, cierpień, strapień, to Ty mi dodajesz łaski. Jeszcze jeden krok, jeszcze jeden dzień, jeszcze jeden tydzień, jeszcze kolejny krok i tak do przodu, do przodu i widzę, że idę, widzę, że daję radę. Chociaż jest ciężko, chociaż jestem zmęczony, to razem z Twoją łaską, Panie Boże, pragnę iść do przodu. Tobie powierzam wszystkich chorych, cierpiących. Tobie powierzam tych, którzy szczególnie potrzebują Twojego wsparcia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Wyjścia. Rozpoczynamy 9 rozdział. Pan odezwał się do Mojżesza: idź do Faraona i powiedz mu, to mówi Pan, Bóg Hebrajczyków, wypuść mój lud, aby mi spełnił posługę. Jeżeli nie zechcesz wypuścić mojego ludu i nadal będziesz go zatrzymywał.
Ramię Pana zawiśnie nad twoimi stadami na polach, nad końmi, osłami, wielbłądami, krowami i owcami. Będzie pomór ogromny, ale w tym czasie oddzielę bydło Egipcjan od bydła synów Izraela. Żadne ze wspomnianych zwierząt należące do synów Izraela nie padnie. I Bóg określił termin, mówiąc: Pan spełni to słowo w kraju w dniu jutrzejszym. Rzeczywiście, nazajutrz Pan spełnił to słowo. Padły wszystkie zwierzęta Egipcjan. Ze zwierząt natomiast synów Izraela nie padło ani jedno. Kiedy faraon zobaczył, że ze zwierząt synów Izraela nie padło żadne, jeszcze bardziej schardział w swym sercu i nie wypuścił ludu. Skąd wzięła się ta kolejna plaga? Najpierw popatrzmy na to działanie Pana Boga. Na to, że Pan Bóg powiedział do Mojżesza: idź do faraona i powiedz mu, jeśli nie wypuścisz mojego ludu, zawiśnie nad twoimi stadami na polach ramię Pana. Bóg określił termin, mówiąc, kiedy to się stanie, i Pan Bóg powiedział, że ta plaga dotknie zwierząt. I moi drodzy, czyli mamy ten czynnik nadprzyrodzony, Słowo Boże. Słowo Boże. Konsekwencje ludzkich grzechów, bo to jest, moi drodzy, cały czas ten kierunek od grzechu pierwszych rodziców, od trzeciego rozdziału Księgi Rodzaju. Grzechy ludzi niszczą środowisko, niszczą zwierzęta, niszczą świat, który jest darem Boga dla człowieka. I kiedy też patrzymy na skażenie środowiska, to często zazwyczaj dostrzegamy to, że to człowiek niszczy, ponieważ są różne odpady, różne toksyny. Przez wojny człowiek niszczy, ponieważ wysadza w powietrze, zatruwa w różny sposób to środowisko przez różne eksperymenty. I tak samo, moi drodzy, tutaj ten grzech faraona, zatwardziałość jego serca niejako odpowiada za to, że to środowisko także jest zniszczone. Czyli to nie jest to, że Pan Bóg jest surowy i Pan Bóg niszczy swoje piękne stworzenie. Nie. To jest właśnie drugi kierunek, czyli grzech sprowadza śmierć. Grzech sprowadza śmierć na człowieka, grzech sprowadza śmierć na stworzenie. <clears throat> I teraz patrząc też na taki trochę czynnik naturalny. Jakie były wcześniejsze plagi? Komary, i muchy. A moi drodzy, wiemy, że insekty, że komary, muchy mogą roznosić różne zarazki, mogą roznosić różne choroby, stąd na przykład malaria. I podobnie mogło być tutaj, że w wyniku tych komarów czy tych much mogły być roznoszone różne zarazki i mogła powstać epidemia, jakaś zaraza. I dlaczego też tylko u Egipcjan, wśród egipskich zwierząt, natomiast zwierzęta Izraela były oddzielone? Dlaczego tak się stało? Ponieważ ta wcześniejsza plaga, muchy, też dotykała tylko Egipcjan. Ponieważ Pan Bóg powiedział: zrobię przegrodę między moim ludem i twoim ludem. Ten znak w kraju pojawi się jutro i Pan to spełnił. Psie muchy pojawiły się w ogromnej ilości w komnatach faraona, w mieszkaniach jego dworzan i w całym Egipcie. Plaga psich much zniszczyła kraj. Natomiast Izraelici nie byli dotknięci, dlatego być może te zarazki były roznoszone wśród Egipcjan, a u Izraelitów nie. I też Pan Bóg właśnie ochronił przed tą zarazą w taki sposób zwierzęta Izraelitów. I mamy tę zarazę. Zarazę, która w taki sposób niszczący wpłynęła na zwierzęta. Moi drodzy, też mamy teraz różne zarazy. Pamiętam, mój taki znajomy <clears throat> miał hodowlę królików i chyba też właśnie komary. Miał pozakładane firanki, ponieważ no też tam były taka siateczka była w klatkach, ale też pozakładał firanki, były odpowiednie odżywki, były też jakieś szczepienia, ale komary się dostały, rozniosły chorobę, wszystkie króliki padły. Zatem widzimy, że takie sytuacje były i takie sytuacje są nadal. I to też może mieć ten czynnik naturalny, ale też to ma charakter, że Pan Bóg powiedział, że takie konsekwencje na was spadną i to ma ten wymiar nadprzyrodzony. Mamy motyw zarazy. Ale co jest jeszcze gorszą zarazą? Tą gorszą zarazą jest grzech. Grzech, który jest chorobą duszy. Ponieważ choroba fizyczna może prowadzić do utraty zdrowia ciała, może utracić do utraty zdrowia fizycznego, zdrowia doczesnego, życia doczesnego. Ale choroba duchowa, jaką jest grzech, może prowadzić do śmierci wiecznej, może prowadzić do wiecznego potępienia.
Takim szczególnym szpitalem, gdzie można być uzdrowionym z tej choroby grzechu, z tej zarazy grzechu, jest konfesjonał, jest sakrament pokuty i pojednania. Dlatego, moi drodzy, kiedy widzimy, że idziemy w grzech, nie trwajmy w tym grzechu długo, dniami, tygodniami, miesiącami czy latami. Jak mamy przeziębienie, od razu jedziemy do apteki. Jak coś się dzieje, od razu jedziemy na izbę przyjęć do szpitala. Tak samo tutaj, jak coś się dzieje, od razu do spowiedzi. Nie czekaj, nie odkładaj, żeby twoje sumienie nie zostało zainfekowane do tego stopnia, że się przyzwyczaisz, że opadniesz z duchowych sił i będziesz trwała, będziesz trwał w tym grzechu. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Maryjo, ucieczko grzeszników, módl się za nami. Maryjo, ucieczko grzeszników, módl się za nami. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. <clears throat> O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zadanie domowe na ten tydzień. Wysyłamy ten wieczornik do przynajmniej 5 osób. Niech to Słowo Boże żyje w naszych sercach. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, na wieczornik, a jeżeli macie chwilę, otwórzcie sobie Pismo Święte i zostańcie jeszcze z tym Słowem. Zobaczcie, posłuchajcie, co Pan Bóg chce wam osobiście powiedzieć. Na dobrą i spokojną noc. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.